Cześć, witam Was kochani w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, w którym opowiem Wam o kosmetykach, których zużyłam najwięcej w ciągu całej swojej historii. Na tyle co pamiętam oczywiście. No, u mnie wygląda to troszeczkę inaczej niż w przypadku, wiecie, takiej normalnej osoby, która wymienia produkt po zużyciu ze względu na ilość kosmetyków, którą dostaję, kupuję sama, testuję zdecydowanie większą ilość kosmetyków niż normalna osoba, dlatego też częściej używam kosmetyki, a nie je zużywam. Rzadziej wracam ze względu właśnie na to, że jednak trafiam na wiele dobrych kosmetyków. Dlatego w sumie będzie to z jednej strony takie podsumowanie najlepszych z najlepszych, czyli do których kosmetyków faktycznie wracam, mimo że mam na przykład kilkanaście, kilkadziesiąt innych w swoich zbiorach, które mogłyby te kosmetyki tak naprawdę zamienić. W filmie pojawią się zarówno kosmetyki pielęgnacyjne, jak i także makijażowe. Tutaj na pasku znajdziecie dokładnie, w których momentach są te kategorie, jeśli chcecie zobaczyć tylko jedną część tego filmu. Zacznijmy dzisiaj od pielęgnacji. Wydaje mi się, żeby jakby nie pominąć niczego po drodze, będę mówiła właśnie w takiej kolejności, w jakiej używam tych kosmetyków. Zacznijmy w sumie od demakijażu i tutaj mam płyn micelarny, którego zużyłam naprawdę wiele, ale to wiele opakowań i o ile testuję jakieś inne po drodze, tak jak sama mam kupić i wrócić do jakiegoś, to zawsze wracam do niego, czyli do tej tradycyjnej wersji płynu micelarnego z Garnier. To jest mój ulubiony płyn micelarny. Miałam kilka fajnych po drodze, ale też ze względu na cenę, no to jednak zdecydowanie wolę wrócić do tego, ze względu na to, że płyn micelarny ma za zadanie zmyć nam makijaż. Nie daje nic dodatkowo od siebie, więc nie musimy tutaj wydawać wcale więcej pieniędzy niż jest to potrzebne, dlatego właśnie lubię ten oto produkt, ponieważ domywa bardzo ładnie większość kosmetyków, tylko niektóre muszę zmywać płynem dwufazowym, ale to są jakieś pojedyncze szminki do ust, których nie jest w stanie on ruszyć. Nie jest to moja ulubiona forma demakijażu, dobrze o tym wiecie, sama uwielbiam zmywać makijaż olejami, ale jeśli właśnie z danej kategorii mam wybrać tylko jeden produkt, no to tutaj zdecydowanie najwięcej opakowań właśnie zużyłam tego kosmetyku. W przypadku produktów oczyszczających do twarzy, to tutaj zdecydowanie muszę powiedzieć Wam o żelu oczyszczającym z marki Bielenda Professional, dokładnie z serii Sebioderm. Jest to ta seria skierowana typowo do cer przetłuszczających się i to jest produkt, do którego lubię wracać ze względu na taką bardzo przyjemną konsystencję produktu, w sensie odczucie, jakie daje mi podczas oczyszczania, ponieważ jest to produkt bardzo dobrze oczyszczający skórę, jednocześnie nie wysuszając jej, nie ściągając. Idealny jest do zarówno dziennej, jak i wieczornej pielęgnacji, I to jest produkt, którego zdecydowanie zużyłam najwięcej z tej kategorii. Jeszcze kilka lat temu serum do twarzy nie było przeze mnie regularnie używane. To było coś, co sobie testowałam, raz na jakiś czas używałam, ale nie było podstawą pielęgnacji i to się zmieniło, całe szczęście. I faktycznie mam kilka swoich ulubionych produktów. Do produktu, do którego najbardziej lubię wracać i faktycznie zużyłam najwięcej opakowań, to jest serum nawilżające z marki Basic Lab z trehalozą i miałam zarówno te w mniejszym stężeniu, te w większym stężeniu i oba mi się jak najbardziej sprawdzają. Jest to podstawa pielęgnacji moim zdaniem i każdy powinien coś takiego mieć do regularnego użytku, w szczególności jeśli macie cerę bardziej suchą czy skłonną do przesuszeń. Jeśli potrzebujecie silnego nawilżenia, to jest idealna droga. Jest to produkt bardzo lekki, który idealnie sprawdza się po prostu w pielęgnacji czy w pielęgnacji przed makijażem, dlatego ten produkt jak najbardziej mogę Wam polecić. W przypadku kremu do twarzy tutaj wrócę do marki Bielenda Professional i dokładnie z tej samej serii Sebioderm. Uwielbiam krem z bakuchiolem. Jest to produkt dobrze nawilżający, który sprawdza mi się zarówno w dziennej, jak i wieczornej pielęgnacji, który w zupełności mi wystarcza, jeśli chodzi o nawilżenie latem. Zimą potrzebuję nieco więcej nawilżenia, przynajmniej właśnie w postaci nawilżającego serum, ale jeśli chodzi o lato, to jest idealny taki lekki krem, który naprawdę dobrze nawilża i jego zdecydowanie zużyłam najwięcej i ciągle wracam, cały czas jest w użytku, także naprawdę to jest jeden z takich największych hitów w mojej pielęgnacji. Powiedziałam o kremie, ale wspomnę jeszcze także o kremie z filtrem, ponieważ jest to jednak inna kategoria. Jeśli chodzi o ten typ kosmetyku, to dopóki nie zaczęłam używać właśnie tego produktu, to skakałam sobie po różnych kosmetykach. Do niektórych wracałam ze względu na cenę, dostępność, ale tak naprawdę mój numer jeden i zużyty zdecydowanie w największej ilości jest krem z marki Basic Lab. Jest to dokładnie lekka emulsja ochronna. To jest bardzo leciutki produkt, który nie bieli, który fajnie się warstwuje z innymi produktami do pielęgnacji, czy też z makijażem i spełnia swoje funkcje idealnie, nie szczypie w oczy, co jest dla mnie akurat bardzo ważne, dlatego właśnie do niego wracam. To by były wszystkie kosmetyki z pielęgnacji twarzy. Teraz przejdziemy do pielęgnacji ciała i tutaj opowiem Wam o dwóch kosmetykach. Przede wszystkim jako pierwszy produkt jest to olejek do oczyszczania skóry, czyli coś delikatniejszego niż żel pod prysznic. Ja mam skórę wrażliwą, być może atopową. Ona jest po prostu ściągnięta w momencie używania tradycyjnych żeli. Ciągle czuję właśnie takie ściągnięcie na skórze, swędzenie i nie mogę po prostu takich produktów używać. A właśnie jakiś czas temu zamieniłam żel pod prysznic na olejek pod prysznic i zdecydowanie tę formę preferuję. Jeśli chodzi o ilość zużytych opakowań, tutaj będę musiała wymienić markę Ziaja, czyli AZS olejek myjący.
Do którego już nie wracam ze względu na to, że przestawiłam się na inny produkt, na olejek z marki Bioderma Atoderm. On jest w większym opakowaniu, zużywamy mniej plastiku, cenowo wychodzi mniej więcej na tyle samo, tylko że po prostu jest wygodniejszy też w użytkowaniu ze względu na pompkę, no ale właśnie ze względu na to, że ten z Ziai ma 300 ml około, ten z Biodermy ma litr, no to jakby w porównaniu no to zużywam z Ziai zdecydowanie więcej. Oba te produkty lubię, ale właśnie tak jak mówiłam, ze względu na te dwa plusy marki Bioderma, no to właśnie wracam do innego kosmetyku i za niedługo to będzie właśnie kosmetyk najbardziej, najczęściej przeze mnie używany. Drugi, zarazem ostatni do ciała, ze względu na to, że tak naprawdę z dwóch tych kategorii używam ciągle tych samych produktów. Jeśli chodzi o, nie wiem, balsamy do ciała, peelingi, skaczę sobie po różnych kosmetykach i nie mam tak naprawdę takich, do których bym wracała i których bym zużyła większą ilość niż na przykład jedną sztukę. Jeśli chodzi o antyperspirant, jest to produkt z marki Basic Lab, antyperspirant 72-godzinny. Jest to produkt, który spełnia zarówno wszystkie obietnice producenta, jak i także wszystkie moje wymagania do tego typu kosmetyków. Jest lekki, dosyć szybko się wchłania, może nie jakoś ekstremalnie, ale wystarczająco, nie zostawia śladów na ubraniach, nawet jeśli ubieramy się od razu po aplikacji. No i po prostu wszystko trzyma w ryzach, niezależnie od tego, czy mamy taki zwykły, normalny dzień, upały, czy wielki wysiłek fizyczny na siłowni, czy na przykład podczas biegania. I to jest produkt, którego zużyłam już wiele, wiele opakowań i będę cały czas wracać. Następnie pielęgnacja włosów i tutaj też mam kilka kosmetyków, do których bardzo lubię wracać. Jeśli chodzi o szampon i odżywkę, to powiem Wam tutaj o serii kosmetyków z marki Petal Fresh. Jest to marka dostępna w Rossmannie. Ja używam tej wersji nabłyszczającej i ona sprawdza się u mnie świetnie. Faktycznie włosy nabłyszcza, są przepiękne po użytkowaniu, no ale przede wszystkim szampon bardzo dobrze oczyszcza skórę głowy, zanieczyszczeń czy sebum, ale jednocześnie nie wysusza włosów, nie plącze i włosy są przyjemne po umyciu. Odżywka bardzo dobrze nawilża, ułatwia rozczesywanie, bardzo lubię właśnie używać kosmetyków z tej serii. Jeśli chodzi o pozostałe kosmetyki właśnie z pielęgnacji włosów, to zdecydowanie do kosmetyku, do którego ciągle wracam i zużyłam wiele opakowań, to jest maska do włosów z Only Bio. Jest to maska do włosów średnioporowatych i tak jak wcześniej bardzo lubiłam wracać do maski z Garniera, tak teraz w ogóle mi się nie sprawdza, tej bananowej. Jest dla mnie zbyt lekka po prostu, a ta właśnie do włosów średnioporowatych z Only Bio to jest po prostu ideał. To jest bardzo dobrze nawilżająca maska, której możemy używać w codziennej pielęgnacji, możemy używać po prostu zamiast odżywki do włosów. Bardzo dobrze nawilża, fajnie się włosy rozczesują, jednocześnie włosów nie obciąża, więc dlatego jest to po prostu ideał. No i kochani, to by było na tyle z pielęgnacji. Przechodzimy do makijażu. Baz, jak wiecie, do twarzy nie używam zbyt wiele. Faktycznie do bazy, do której wracałam, głównie dlatego, że używałam jej na klientkach, to była baza z Benefitu Professional. Wydaje mi się, że zużyłam dwa opakowania i jakieś ewentualne miniaturki, które dostawałam.
I faktycznie to jest jedyna baza, którą w takiej ilości zużyłam. Jeśli miałabym używać tylko na sobie, to wydaje mi się, że żadnej bym nie zużyła w dacie ważności, ponieważ używam tak bardzo rzadko i bazy po prostu nie potrzebuję. Stawiam zdecydowanie na pielęgnację twarzy. Jeśli chodzi za to o podkład, to tutaj jest jeden, którego faktycznie zużyłam wiele opakowań. I jest to podkład, którego używałam na klientkach i faktycznie to była taka podstawa, jeśli chodzi o makijaż twarzy, ale też jakby biorąc pod uwagę sam mój własny użytek, to i tak wygrywa ze wszystkimi innymi. Mimo że jest to podkład, którego nie używam w tym momencie na co dzień, przez jakiś czas używałam pracując na etacie, ale rzeczywiście jest to podkład, który bardziej jest do zadań specjalnych i używam na większe wyjścia, czy na jakieś bardzo długie dni, kiedy wiem, że muszę wyglądać dobrze, ale nie jest to podkład, po który bym sięgała w tym momencie na co dzień. Mowa tutaj o podkładzie Estée Lauder Double Wear, to jest zdecydowanie najbardziej trwały, najbardziej komfortowy dla mnie podkład właśnie na większe wyjścia, do makijażu fotograficznego. Po prostu coś cudownego. Nie jest to najlżejszy podkład, może w odczuciu tego nie czuć, ale faktycznie on wchodzi tak mocniej w pory, więc trzeba dobrze go zmywać, żeby skóry nie zapychał, ponieważ to właśnie od takiego nieodpowiedniego demakijażu ten podkład może skórę zapychać. Sam w sobie jest niekomedogenny, więc spokojnie można go używać na co dzień, ale po prostu ja tego nie potrzebuję w codziennym moim makijażu, ale podkład sam w sobie uwielbiam. W przypadku korektora było wiele takich, do których lubiłam wracać, zarówno MAC Pro Longwear Concealer, którego teraz absolutnie nie lubię, Tarte Shape Tape, który lubię, ale wydaje mi się, że nie warto wydawać takiej kasy na ten produkt i mam dla niego zamiennik, czyli Rimmel Multitasker. Faktycznie zużyłam już kilka opakowań, niektóre w pełni kolory, niektóre po części, ponieważ mam różne kolory właśnie tego produktu. Uwielbiam ten korektor i wydaje mi się, że naprawdę bardzo, bardzo długo będę go używała. Dobrze kryje, świetnie się trzyma pod oczami. No, coś cudownego. Puder pod oczy to teraz jest mój must have, zarówno w codziennym, jak i wieczorowym makijażu, ale kiedyś po prostu używałam standardowego pudru pod oczy, dlatego też żadnego pudru pod oczy do tej pory nie zużyłam zbyt wiele. Ten produkt, którym Wam powiem, to jest tak naprawdę moje drugie opakowanie, dokładnie końcówka, i jest to Hean Fresh Rosy. Uwielbiam ten puder, bardzo fajnie utrwala okolice pod oczami, delikatnie je rozjaśniając, ale w taki bardzo naturalny sposób. Sprawia, że korektor nie wchodzi w załamania i jest niewidoczny. Bardzo go lubię i na pewno będzie tych opakowań zużytych więcej. Ja tak naprawdę codziennie się nie maluję, maluję się od 2 do maksymalnie 4 razy w tygodniu i dlatego też nie zużyłam tak wiele kosmetyków, jakby się wydawało, po takim makijażowym freaku. Jeśli chodzi o puder do twarzy, to tutaj zdecydowanie Coty Airspun.
Być może były jakieś pudry prasowane kiedyś dawno temu, których zużyłam więcej opakowań, ale nie pamiętam, ponieważ żadnego też nie lubiłam aż tak bardzo mocno, żeby jakoś mi się to zakodowało w głowie na dłużej. Jeśli chodzi o sypkie pudry, to tutaj zdecydowanie puder Coty Airspun i zużyłam w sumie jakby nie za dużo opakowań, ale też dlatego, że ten puder jest po prostu gigantyczny. Teraz jest mniejsze opakowanie w sprzedaży niż to, co było kiedyś. Ja mam tutaj swoje w rękach trzecie lub czwarte opakowanie, jeszcze tej większej pojemności, czyli 60 gramów, więc jakby przeliczając to na takie standardowe, drogeryjne kosmetyki, no to zużyłam tego pudru przynajmniej 7 opakowań, jak nie 9 już, czy 10, no bo tutaj jest 60 gramów, czyli tak jakby 3 klasyczne pudry. Nawet niektóre pudry są w gramaturze 10 gramów, więc jakby w porównaniu to jeszcze więcej. Uwielbiam ten puder, ciągle używam, jest to świetny produkt do używania na co dzień, na większe wyjścia także. Jest to puder, który dobrze matuje i jednocześnie skóry nie wysuszając, jest komfortowy, niewyczuwalny i możemy go spokojnie używać na co dzień. W przypadku bronzerów to tak naprawdę w całej historii zużyłam tylko dwa bronzery z dwóch różnych marek i wszystkie inne kosmetyki, jak lubiłam, to naprawdę dosyć dużo używałam, także było widać blaszkę, ale nigdy nie były skończone tak w 100%. I jeśli chodzi o takie największe zużycie, to muszę z tych dwóch, o których wspomniałam, wybrać ten z Affectu ze względu na to, że to jest bronzer, do którego wróciłam. Jakby ten inny bronzer, który zużyłam w całości, to był NARS Laguna, ale nigdy nie kupiłam kolejnego opakowania, a tutaj zużyłam jedno opakowanie i jestem już w trakcie drugiego. To jest mój ulubiony bronzer na ten moment i nie mam zamiaru szukać czegoś innego. Mam nadzieję, że będzie w sprzedaży bardzo długo, ze względu na to, że on jest zarówno o idealnej formule, która jest kremowa, przepięknie rozprowadzająca się na twarzy, nie robiąca plam żadnych. Jednocześnie właśnie kolor ma taki jakby z nutą oliwki, cudownie się wtapia i nie jest widoczny, jakby daje taki fajny efekt cienia, a nie wyróżnia się w żaden sposób kolorem na mojej skórze. Z różów do policzków udało mi się zużyć tylko jeden róż w historii tak całkowicie w pełni i to była miniaturka, więc nie do końca się za bardzo liczy, ale no faktycznie jeden, jedyny byłam w stanie zużyć tak w pełni, dlatego Wam o nim powiem. Jest to NARS Deep Throat. To jest przepiękny róż codzienny, który bardzo daje naturalny efekt, lekko rozświetla, ale bardziej drobinkami niż połyskiem, więc nadaje się niezależnie, czy mamy gładką skórę, czy w niedoskonałościach, ponieważ bardzo ładnie na skórze się rozkłada. Daje taki bardzo naturalny efekt. Kolor powiedziałabym, że ma uniwersalny, pasuje zarówno do chłodniejszych tonacji skóry, jak i do cieplejszych i do różnych rodzajów makijażu, więc jeśli macie ochotę na coś z wyższej półki, to polecam Wam ten odcień sprawdzić. Ja kupiłam jednocześnie ten słynny róż Orgasm z Narsa i bronzer Laguna i właśnie tę miniaturkę dostałam w prezencie i to był naprawdę bardzo dobry róż.
gdzie Nars Orgasm nie do końca był takim moim ulubionym. W przypadku rozświetlacza tutaj powiem Wam o kosmetyku, który był naprawdę bardzo słynny kilka jeszcze lat temu i wydaje mi się, że każdy go znał i wiele osób go przetestowało w swojej historii, ponieważ jest to rozświetlacz taki szampański, uniwersalny, który też nie był w wygórowanej cenie i to jest w ogóle jeden z pierwszych takich rozświetlaczy, które były u nas dostępne na rynku. Tak naprawdę w momencie, gdy kupiłam go po raz pierwszy, to jeszcze za bardzo nie było wyboru, w drogeriach tak naprawdę nie było nic ciekawego. Mowa tutaj o rozświetlaczu z The Balm Mary Luminizer. Pamiętam, że zużyłam zarówno całe jedno opakowanie, także taką miniaturkę, którą kiedyś dostałam, jako chyba gratis, i także byłam w trakcie drugiego opakowania i to drugie opakowanie po prostu czy poszło w świat, czy do wyrzucenia w trakcie którejś z moich porządków. Po prostu przestałam go używać, przestałam używać właśnie takie typowo szampańskie i też tak intensywne rozświetlacze, dlatego się z nim pożegnałam, ale zdecydowanie to jego zużyłam najwięcej w całej mojej historii. W przypadku baz pod cienie tak naprawdę udało mi się zużyć tylko jedną bazę w historii i też zużyć jakby drugie opakowanie w części, mniej więcej w połowie. I jest to właściwie cień w kremie marki MAC Paint Pot w odcieniu Soft Ochre, czyli cień w kremie zastygający, który właśnie tworzy fajną bazę pod cienie, ze względu na to, że właśnie on jest w takim odcieniu cielisto-żółtawym. Jest też dostępny odcień Painterly, który jest bardziej różowej kolorystyce, jakby cielisto-różowej. I te dwa cienie tak naprawdę w zależności od waszej tonacji skóry sprawdzają się świetnie właśnie w postaci bazy, ze względu na to, że tworzą piękne płótno tak naprawdę pod cienie, wyrównują kolory, zastygają, sprawiają, że cienie trzymają się świetnie, nie rozjeżdżając się w załamaniach. I to byłby kosmetyk, którego zużyłabym zdecydowanie większą ilość, gdybym po pierwsze malowała inne osoby dalej, czy dalej bym miała aż tak mocno przetłuszczające się powieki jak kiedyś, ponieważ to był wcześniej jedyny kosmetyk, który się u mnie właśnie do tego celu sprawdzał. Dopiero później mogłam tak naprawdę używać korektorów na powieki, czy to korektora Tarte Shape Tape, czy teraz tego Rimmel Multitasker i dlatego po prostu do tego kosmetyku już wracać nie będę. W przypadku cieni tak naprawdę nie mam za bardzo o czym powiedzieć tutaj. Nie miałam nigdy w historii żadnej zdenkowanej całkowicie palety, czy w większości. Nawet jeśli paleta była przeze mnie mocno używana, wydaje mi się, że z Anastazji Modern Renaissance to była taka paleta, której zużyłam jakby najwięcej cieni proporcjonalnie. Tak jednak to było dalej z kilku cieni, a nie że z całej palety wykorzystanie, więc wydaje mi się, że tutaj za bardzo nie mam o czym mówić. Widziałam kiedyś takie zdjęcia różnych palet, które były zdenkowane prawie całkowicie i podziwiam te osoby, które faktycznie używają wszystkich cieni, chociażby z jednej palety, ponieważ nie mam takiej, z której bym lubiła wszystkie odcienie, które się znajdują. Eyelinery, tutaj muszę Wam powiedzieć o produkcie którego używałam bardzo dawno temu i już w ogóle nie używam eyelinerów w tej formie, czyli żelowej w słoiczkach, ale faktycznie kiedyś bardzo lubiłam i to były jedyne eyelinery, które sprawdzały się u mnie na powiekach, które mi się nie odbijały na górnej powiece, które się nie rozmazywały i zdecydowanie najwięcej zużyłam tych eyelinerów żelowych z marki Maybelline. Z Inglota tak samo wracałam do tych eyelinerów, ale z Maybelline na pewno zużyłam kilka słoiczków. Już nie wracam ze względu na to, że znalazłam takie w formie pisaku, którego się używa zdecydowanie łatwiej, szybciej namalować kreskę, mniej to wymaga zachodu, dlatego już właśnie do takich słoiczków nie wracam. Tutaj jako dodatkowe, jeśli chodzi o makijaż oka, to muszę wspomnieć o przede wszystkim kleju do brokatu z marki NYX. Jestem w trakcie, wydaje mi się, że trzeciego opakowania. No i kolejny to jest oczywiście klej do rzęs. Jedyny, do którego wracam, to jest klej Duo. Aktualnie używam tej wersji Quick Set, czyli tej, która szybciej wysycha. Wcześniej używałam standardowej, no i tej standardowej zdecydowanie zużyłam najwięcej opakowań. No i tutaj też od razu muszę wspomnieć o rzęsach, których zużyłam po prostu ogromną ilość. To są rzęsy marki Visofree, czyli marki dostępnej na AliExpress. Model, który mam w tym momencie na oczach, jest to D107. Znajdziecie w tym linku, który będzie tutaj poniżej, zarówno takie rzęsy, które są delikatniejsze, jak i także, które są mocniejsze, ale to właśnie jest taki idealny mój model, którego używam za każdym razem tutaj już od kilku lat. W przypadku maskary wydaje mi się, że max to zużyłam, wiecie, tej samej maskary więcej opakowań to dwa opakowania, ale to było kilku maskar, to było dużo różnych marki Maybelline ze względu na to, że byłam ambasadorką przez 3 lata, więc dostawałam regularnie paczki z ich kosmetykami. To była maskara z L'Oreala So Couture, czyli ta w fioletowym opakowaniu, którą bardzo lubiłam i która dalej wydaje mi się moim top, chociaż już od dłuższego czasu, nawet od kilku lat pewnie do niej nie wróciłam, więc nie mam tutaj czegoś takiego do wskazania, co faktycznie byłoby przeze mnie używane więcej niż w przypadku innych rodzajów. Raczej tutaj stawiam na te, które dostaję w paczkach PR-owych i wiecie, zużywam to, co mam i rzadziej wracam do jakiejkolwiek maskary. Do makijażu brwi rzadko tak naprawdę zużywam kosmetyki. Nawet jakieś pomady, jak używałam, kupowałam kolejne opakowanie, to wiecie, nie było w pełni zużyte, ze względu na to, że częściej jakby wysychały wcześniej niż byłam w stanie zużyć. Taki kosmetyk, który na pewno zużyłam w pełni, to maskara do brwi z marki NYX, czyli Fake It Stick It. To jest ta maskara, której ciągle używam. Zużyłam na pewno jeden kolor w pełni, później zaczęłam używać innego odcienia i teraz używam jeszcze innego po zmianie koloru włosów. I faktycznie to jest coś, co zostanie ze mną na długo, więc tutaj właśnie należy mu się takie wyróżnienie, ale oprócz właśnie tego żelu do brwi tak naprawdę wydaje mi się, że nie zużyłam nigdy nic takiego w pełni.
To jest żel, o którym wielokrotnie mówiłam, więc tylko powiem, że jest po prostu idealny, zagęszcza brwi, utrwala, dodaje kolor. Do utrwalania makijażu mam taką mgiełkę, taki utrwalacz, który ciągle jest w moich szufladach. Zużyłam kilka dobrych opakowań, większość zdecydowanie u osób, które malowałam, u klientek, mniej na sobie, ale faktycznie na sobie też go często używam i teraz kupuję właśnie na własny użytek. Mowa tutaj o fikserze z Kryolan, jest to fixing spray. To jest taki heavy duty utrwalacz, który idealnie się sprawdza na większe wyjścia. To nie jest kosmetyk, którego możemy używać na co dzień. To jest coś takiego, co sprawia, że naprawdę makijaż jest mocno utrwalony, wręcz jakby bardziej wodoodporny, że skóra po prostu ma taką powłokę, która działa jak nieplamiące się, wiecie, obrusy. W momencie, gdy lecą nam łzy, wystarczy tylko jakby ściereczką, chusteczką delikatnie je złapać, a jak nie będziemy rozmazywać naszego makijażu, to on naprawdę będzie się ekstremalnie długo trzymał. To jest coś, czego zawsze używam właśnie na większe wyjścia, na jakieś wesela, długie imprezy. Wydaje mi się, że tak naprawdę zużyłam tylko dwie szminki w swojej historii tak totalnie w pełni, do których też wróciłam później. Jeśli chodzi o tę szminkę, której używam najczęściej i już jestem w trakcie drugiego opakowania, to jest szminka marki Hean, czyli Velour Matte Lip Tint w odcieniu Reggae. To jest mój go-to, jeśli chodzi o codzienny makijaż. Tak samo wróciłam także do szminki Mannequin z Jeffree Stara, ale po nią zdecydowanie rzadziej sięgam ze względu na taki bardzo jasny odcień, który w tym momencie wolę bardziej do rozjaśniania środka ust niż faktycznie do noszenia na całych ustach, chyba że do takiego mocniejszego makijażu wyjściowego, takiego, wiecie, typowego weselnego makijażu, ale faktycznie tę z Hean jakby w procentach to drugie opakowanie zużyłam w większej ilości, ale tak, szminki to też jest taka kategoria, z której sobie skaczę z kwiatka jakby na kwiatek, testuję różne, różnych używam i właśnie bardziej używam niż zużywam. No i kochani, to by były chyba wszystkie kosmetyki, o których powinnam tutaj powiedzieć. Oczywiście mogę o czymś zapomnieć, ponieważ jednak moja pamięć nie należy do <laughs> najlepszych, ale wydaje mi się, że faktycznie te kosmetyki, o których Wam powiedziałam, to były te, których zużyłam najwięcej. Jak mogliście usłyszeć, to nie były jakieś ogromne ilości, jeśli chodzi o te podane przeze mnie kosmetyki. Faktycznie częściej z pielęgnacji wracam do moich ulubieńców niż jeśli chodzi o kategorię makijaż, ale to ze względu właśnie na częstotliwość robienia makijażu, ale także przez to, jaką ilość tych kosmetyków faktycznie posiadam. Teraz to jest tak naprawdę jakby ułamek tego, co miałam do tej pory. Jeśli oglądaliście ostatnie porządki, to na przykład też szminek w swoich zbiorach miałam 240 sztuk. Dlatego też jakby tak nie zużywam jednej konkretnej, tylko właśnie używam sobie różnych. Troszeczkę się to teraz zmieniło, jak możecie zobaczyć po opisach w moich filmach, to częściej właśnie używam już tych takich moich ulubieńców niż Testuję różne, ale kiedyś właśnie wolałam jednak coraz nałożyć coś innego na usta, więc dlatego w mojej historii nie ma zbyt wiele zużytych kosmetyków. Co bym chciała tutaj zobaczyć w komentarzach od Was, to takie Wasze top 3, jeśli chodzi o najczęściej właśnie używane, zużywane kosmetyki i jakie to są, czy to z pielęgnacji, czy z makijażu. Podzielcie się kosmetykami, do których właśnie wróciliście najwięcej razy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
I need your love. I need your love. I need your love. I need your love. I need you.